Dawno w żadnej sprawie nie dostałem od Was tylu pytań. Dzisiaj miałem co prawda wrzucić zupełnie inny film, zupełnie inny odcinek, ale myślę, że warto wyjaśnić kwestię Czarnobyla i pożaru, który pojawił się czy wybuchł w tamtejszych lasach. W sieci pojawiły się wpisy o radioaktywnej chmurze, wpisy ostrzegające, by nie wychodzić z domów, by zamykać okna, a nawet by z balkonów sprzątnąć wszystkie przedmioty i kwiaty doniczkowe. W sieci krążyły nawet materiały udające wizualizację nadciągającej ze wschodu chmury. Na Twitterze odezwały się konta, które zwykle siedzą cicho, a budzą się tylko wtedy, gdy pojawi się jakiś gruby fake. Sprawdziłem dane wczesnego wykrywania skażeń strony Państwowej Agencji Atomistyki oraz Rządowego Centrum Kryzysowego. Sytuacja radiacyjna Polski jest w zupełnej normie. W czwartek po południu pojawił się kolejny fake, że doszło do awarii w Świerku pod Warszawą, czyli w ośrodku fizyki jądrowej. W zasadzie anatomia każdego takiego przypadku jest podobna. Tak, w lasach czarnobylskich jest pożar. Tak, w Świerku znajdują się, znajduje się pracujący reaktor jądrowy. Fake, by był wiarygodny, musi opierać się na prawdziwych wydarzeniach, na faktach. Dobrze, gdyby dodatkowo był uwiarygodniony przez kogoś z tytułem naukowym i w sumie nieważne, czy to prawdziwa osoba, czy zmyślona. Dobrze też robi, gdy fake jest uwiarygodniony przez kogoś, kto wykonuje zawód zaufania społecznego, publicznego, na przykład przez lekarza albo przez jakiegoś naukowca. Czasami wszystko jeszcze doprawione jest konspiracją. Ja na przykład dostałem um, skan tekstu, który pojawił się u kogoś na timeline'ie, gdzie bratanek profesora, który pracuje w, w ośrodku naukowym w Świerku, no, mówi o tym wszystkim, a sam profesor boi się o swoje życie, ale zapewnia, że chmura radioaktywna będzie u nas za dwa dni. Nie dajcie się nabrać na takie numery. Zgodnie z pomiarami, jakimi dysponujemy my i nasi sąsiedzi, sytuacja radiacyjna Polski jest w zupełnej normie. Nie ma powodów, żeby wpadać w panikę, czy żeby się czymkolwiek przejmować. Pożary w lasach czarnobylskich pojawiły się na początku kwietnia, ale dzisiaj sytuacja jest w zasadzie już opanowana. Ogniska pożaru są oddalone od elektrowni o kilka kilometrów i są coraz mniejsze. Władze ukraińskie twierdzą, że na całkowite ugaszenie pożaru potrzebują jeszcze kilku dni, a dzisiaj w zasadzie mamy do czynienia z dogaszaniem ściółki. Co widać wyraźnie zresztą na zdjęciach satelitarnych, ogień nie dotarł ani do samej elektrowni, ani do składu materiałów radioaktywnych, ani do miejsc, gdzie porzucone są urządzenia, które służyły do likwidacji pożaru reaktora sprzed trzydziestu czterech lat.
Nie ma zagrożenia dla jakiegokolwiek obiektu kluczowego z punktu widzenia zagrożenia radiologicznego. Tło promieniowania nawet tam, na miejscu, nie uległo podwyższeniu. Co prawda w Kijowie rzeczywiście zalecono ludziom pozostanie w domach, ale to z powodu pyłu i dymu, który nad miasto został nawiewany z pożarów znacznie bliżej położonych miasta. Poziom radiacji nie był tam podwyższony. Jeśli chodzi o Polskę, na stronie, której adres znajdziecie w opisie do tego wideo, jest, sytuacja Polski jest aktualizowana na bieżąco. Jest mapa z zaznaczonymi punktami pomiarowymi. Zaznaczając którykolwiek z tych punktów, możecie dokładnie odczytać jego wskazania. Sprawdzałem je wczoraj, wszystko było w normie. Wartości mierzone przez stacje były w całym kraju bardzo do siebie podobne. Najwyższe pomiary zanotowano w Gdyni, w Krakowie i w Sanoku. Najniższe w Gołdapi na Mazurach i w Radomiu. Podane wartości to moc dawki w mikrosiewertach na godzinę. Sievert to podstawowa jednostka tak zwanej dawki skutecznej i pokazuje ona, czy w zasadzie wyraża ilość energii promieniowania pochłoniętej przez żywą tkankę. Statystycznie rzecz biorąc, zbyt duża ilość energii może komórkę, tkankę czy narząd zniszczyć. Czy podane na mapie dawki są duże czy małe? Statystyczny Polak rocznie otrzymuje trzy przecinek siedemdziesiąt cztery milisiwertów. To jest całkowita dawka promieniowania. Na to składają się źródła sztuczne i naturalne. Ze źródeł naturalnych, głównie z naturalnego radonu, gazu radioaktywnego. Z pierwiastków w naszym otoczeniu, które są niestabilne i rozpadają się, emitując promieniowanie gamma, oraz z promieniowania kosmicznego dostajemy ponad osiem dziesiątych milisiwertów. Ziemskie pole magnetyczne zatrzymuje prawie wszystko, co dolatuje do nas z kosmosu, no ale prawie robi różnicę, stąd trochę dawki dostajemy z góry. Trochę dostajemy też od tego, co zjemy. Do tego dochodzą jeszcze źródła sztuczne, na przykład wszystkie badania medyczne, gdzie wykorzystywane jest promieniowanie, ale także na przykład monitory, przed którymi pracujemy. Sumując to wszystko ze źródeł naturalnych otrzymujemy sześćdziesiąt pięć procent dawki, a ze sztucznych pozostałych trzydzieści pięć procent. Sumuje się to wszystko do wspomnianych trzy przecinek siedemdziesiąt cztery milisiwerta na rok. Detektory, których wskazania możecie odczytać na mapie ze strony Państwowej Agencji Atomistyki, mierzą promieniowanie gamma ze źródeł kosmicznych i tych naturalnych geologicznie. Jeśli pojawiłoby się jakiekolwiek skażenie, ich odczyty wystrzeliłyby w górę ponad to, co jest naturalne. Spójrzcie jeszcze raz na ten wykaz. W naszych warunkach geologicznych i na naszej wysokości nad poziomem morza dostajemy rocznie osiem dziesiątych milisiewerta promieniowania gamma.
Gdy przeliczymy milisiwerty na rok na mikrosiwerty na godzinę, okazuje się, że dostajemy wartość dziewięciu setnych mikrosiwerta na godzinę. A teraz spójrzcie jeszcze raz na mapę i odczyt na przykład stacji w Warszawie. Wynoszą one dziewięć setnych mikrosiwerta na godzinę. Dokładnie tyle, ile powinny wynosić. Nie ma żadnego podwyższonego promieniowania nad Polską. Nad Polskę nie jest nawiewana żadna chmura radioaktywna z Czarnobyla czy skądkolwiek inąd. Jeżeli cokolwiek miałoby się zmienić, na pewno Was o tym poinformuję. Zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. W Świerku bez jakichkolwiek przeszkód pracuje reaktor Maria, który jest zresztą jednym z głównych światowych źródeł technetu, izotopu niezbędnego w medycynie. Drugi reaktor Ewa już od kilku lat jest wygaszany. Nie doszło w nich do żadnej awarii. Nie trzeba zamykać okien, nie trzeba chować niczego z balkonów czy tarasów. Przeciwnie, warto wietrzyć mieszkanie i warto wychodzić na spacery. A przede wszystkim warto nie dawać się wkręcać. Nie pijcie płynu Lugola czy jakichkolwiek preparatów ze stabilnym jodem, do czego namawia Was wiele różnych fejkowych em, wpisów, bo samodzielne ich zażywanie czy dawkowanie może być szkodliwe, może prowadzić do nadczynności tarczycy, a u niektórych u osób, które mają problemy na przykład z krążeniem, może wręcz prowadzić do zagrożenia życia. O drugim grubym fejku, czyli o sieci pięć G, która ma przenosić czy być źródłem epidemii koronawirusa, mówiłem kilka miesięcy temu. Tu możecie zobaczyć tamto wideo. Nauka to lubię na Facebooku, YouTubie.